Witam Państwa, koleżanki i kolegów adwokatów, koleżanki i kolegów aplikantów adwokackich. Sztandar Izby we Wrocławiu, symbol tożsamości palestry dolnośląskiej, uzewnętrznia jej szczytne wartości i dążenia etyczne i profesjonalne. By czas nie zaćmił i niepamięć przeszłości, aby zrozumieć współczesność i spojrzeć na nią z właściwej perspektywy i łączyć tradycję z nowoczesnością. Bo tylko wtedy zrozumiemy współczesność głębiej i sprostamy biegowi wydarzeń. Przeszłość to nasz czas na ziemi dolnośląskiej. W styczniu 1946 roku powstaje Tymczasowa Rada Adwokacka we Wrocławiu. W czerwcu 1946 roku minister poleca profesorowi Witoldowi Świdzie powołanie Rady Adwokackiej we Wrocławiu. Do powołania tego dochodzi w lipcu 1946 roku. To jest czas powstania samorządu adwokackiego na tej ziemi. Dlatego w tym roku obchodzimy 70-lecie samorządu Izby Adwokackiej we Wrocławiu. Proszę Państwa, do przeszłości sięgnęliśmy, gdy zainicjowałam ideę sztandaru w 2011 roku. W lutym 2012 powitaliśmy sztandar we Wrocławiu, a w maju 2012 roku uroczyście w Kościele Najświętszej Marii na Piasku nadaliśmy, przyjęliśmy i poświęciliśmy sztandar Izby Adwokackiej we Wrocławiu. Jego symbolika związana jest z przeszłością i nowoczesnością. Przeszłość sztandaru to hipotetyczny portret pani tej ziemi, księżnej Jadwigi zwanej Śląską, żony Henryka Brodatego, matki Henryka Pobożnego, która nazywana była obrończynią potrzebujących. W tym słowie potrzebujących mieści się wszystko. Do niej się odwołujemy jako kogoś, kto jest, może być dla nas wzorem w tym świadczeniu naszej profesjonalnej usługi i posługi potrzebującym. Nowoczesność symbolizuje na sztandarze znak adwokatury polskiej, który w skrzydłach ma grafizm liter A i P. Łączymy tutaj w sztandarze zatem nowoczesność z przeszłością. Ja, jako pomysłodawczyni idei i przeprowadzenia zmaterializowania się sztandaru, zostałam uhonorowana nadaniem mi zaszczytu kustosza sztandaru i honorowego chorążego. Dziękuję Państwu. Pamiętajmy o sztandarze. Pamiętajmy o tym, by łączył on tych, którzy byli przed nami, z tymi, którzy są dziś i z tymi, którzy będą u nas. Sztandar towarzyszy nam w najważniejszych przedsięwzięciach Izby, towarzyszy nam również także w tych wyjazdach do zaprzyjaźnionych izb, gdzie odbywają się wielkie uroczystości. Towarzyszy nam na naszych zgromadzeniach i w ostatniej drodze niektórych, którzy żegnają się z nami. Dziękuję Państwu. Pamiętajmy o sztandarze i pamiętajmy o jego nie tylko zmaterializowanym wyglądzie, ale także o tym przesłaniu, które w nim jest zawarte. Dziękuję.